Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.
Różowi.
Przepraszam. Miało być biało-czerwono, bo <laughs> dzisiaj mamy zamiar przygotować polską potrawę, bo niektórzy słuchacze, dając nam znać, że owszem słuchają, owszem oglądają nasz program, stwierdzili, że brakuje, tak, coś by zjedli, coś by zjedli po polsku, że brakuje e, prawdziwie e, polskich przepisów.
Ale coś by zjedli.
No i w związku z tym my dzisiaj posłużymy się przepisem od pani Magdaleny, która przysłała przepis na adres kuchnia małpa r z g kropka p l, a tym samym dostanie nagrodę w postaci e, pałacu, może nie na własność, ale będzie mogła z całą rodziną tutaj przyjechać i po prostu pozbiewa, pozwiedzać e, i pozaglądać w różne zakątki tegoż miejsca. A zatem dzisiaj po polsku, e, czyli prawie biało-czerwono, biało-różowo, no trudno, ale przepis pani Magdy zrealizujemy, żeby była w końcu polska kuchnia w tym programie, e, schabowy po polsku, tak?
Schabowy po polsku. Musimy też powiedzieć o tym, że w Pałacu Wiechlice nie tylko je się potrawy ze świata, autorskie, wymyślne i tak dalej. Też preferujemy kuchnię staropolską, tradycyjną, rzekłbym dla każdego.
Czyli na wtłusto i na bogato.
Tak, kotlet schabowy.
<laughs>
Dziś będzie kotlet schabowy z kapustą.
No właśnie, i z kością, słuchajcie, to jest rzadkość. Ja pamiętam dawno, dawno temu, kiedy moja mama przygotowała kotlety schabowe, było to normalnym, że schabowy był przygotowany z kością. Teraz, gdzie chodzimy do restauracji, no to chyba rzadko się spotyka, żeby tak, prawda?
No rzadko, rzadko się spotyka, ale u nas on jest.
A tutaj takiego prawdziwego kotleta ty ubijasz.
Tak, wielki kotlet, kawał mięcha.
<laughs> I my takie kotlety, moi drodzy, mamy.
<laughs>
One póki co pławią się w mleku. Za chwilę dojdziemy do tego, dlaczego i po co w ogóle w mleku. Powiemy najpierw, co potrzebujemy do tej potrawy, która zwie się, przypomnijmy, schabowy po polsku z jajkiem, tak?
Z jajkiem, z jajkiem.
Czyli już jak sama nazwa wskazuje, potrzebujemy schabowego, potrzebujemy jajko, potrzebujemy również mąkę, smalec, kapustę młodą, która już dochodzi w nieco innym pomieszczeniu, ale dochodzi musztarda z gorczycą i kminek. No i oczywiście tradycyjnie sól, pieprz i oliwa do smażenia. To wszystko potrzebujemy.
Dokładnie.
Mleko pojawiło się. Dlaczego? Bo tak akurat moja mama nie robiła. Dlaczego nasz schab pławi się w mleku? Co to daje?
Chodzi o to, żeby mięso było bardziej pulchne, bardziej wilgotne. Nawet jego... E, tak, ja też się powiem w mleku, chcesz powiedzieć?
No właśnie. <laughs> Tak, tak sobie pomyślałem, że jakiś czas musiałem spędzić w mleku.
<laughs>
Okej, <laughs> okay, czyli to jest bardziej, bardziej pulchne, puszyste, tak? Wilgotne.
Wilgotne, wilgotne, delikatne.
Mhm.
Delikatne. I tyle.
<laughs> Kolor włosów twój wskazuje na to, że <laughs> trochę w tym mleku musiałeś poleżeć.
Ja jestem też delikatny.
No dobrze, to zaczniemy, zacznę, zacznijmy, Marku. Od czego należy? Czy wyławiamy z mleka ten schab?
Ma, mamy schab, tak, mamy schab, y, wyciągniemy go na deskę, po czym delikatnie osuszymy y, i przyprawimy solą i pieprzem. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Tradycyjnie, tradycyjnie sól, pieprz to wystarczy, moi drodzy.
Do tego, żeby schab prawdziwie po polsku smakował. Nie kombinujemy z jakimiś dodatkowymi e, przyprawami. E, my często o tym mówimy, ale,
Teraz obrócę i może zrób to samo, proszę.
ale też często spotykam się ja osobiście, kiedy odwiedzam różne miejsca, nazwisk podawać nie będę. Ludzie po prostu e, chcąc przedobrzyć, no przeginają z tymi przyprawami, e, no i wówczas, wówczas to się kończy tak, że potrawa nie smakuje tak, jak powinna smakować, po prostu z tymi prze, e, no, przesadzacie, przyprawami przesadzacie, no właśnie.
Przyprawami, tak.
Dobrze, drugi, drugi kawał kotleta, sól i pieprz, najlepiej, gdy zarówno jedno i drugie jest świeżo mielone, wtedy możemy wydobyć taki prawdziwy aromat tych przypraw.
Świetnie.
Jedynie sól i pieprz.
I pieprz.
Dobrze.
Kawałki mięsa trafiają do mąki. I tutaj zaskoczymy naszych słuchaczy. To jest, to będzie tylko mąka.
I oglądaczy, bo jeszcze nas oglądają.
I oglądaczy, to będzie tylko mąka.
Tylko mąka?
Tylko mąka, tu nie będzie bułki.
A co, co z bułką tartą?
A właśnie, tym razem gdzieś nam się straciła.
No dobrze, no zapewne będzie to smakować dobrze, skoro ty to robisz, to jestem o to, o to spokojny. Rozumiem, że w restauracji na co dzień tutaj też tak bez bułki tartej, czy?
To podajemy i z bułką, i bez. To są różne, różne opcje, ale tym razem zaproponujemy schabowego fit.
Aha, rozumiem. No tak, Polska chce być fit, są modne potrawy lekkie. No, schabowy po polsku do najlżejszych nie należy, ale jeżeli możemy pozbyć go trochę kalorii, no to w tej odrobinie kalorii to tak też zróbmy, zwłaszcza, zwłaszcza, że Marek właśnie przygotowuje smalec, więc o lekkości tej potrawy chyba <laughs> mówić w ogóle nie możemy.
Chciałem, chciałem Ci, Robku, tylko powiedzieć, że w tym wypadku staramy się nie mieszać tłuszczy. Do czego zmierzam? Że e, schabowy będzie upieczony na smalcu.
Mhm. Czyli oliwa z oliwy, którą mamy, jest jedynie dekoracją dzisiaj.
Czyli te, to samo... Po... Dzisiaj ona nam posłuży tylko dekoracyjnie.
Nie, ładnie wygląda, to niech stoi maleńko.
Nie no, fajna butelka, zauważyłeś?
<laughs> Bardzo ładnie. No dobrze, no iście, iście, iście tłusta ta potrawa będzie.
Więc odpalamy patelnię.
Chyba z Markiem będziemy musieli trochę pobiegać dzisiaj po programie. I cały tydzień będziemy mieli na to, żeby ewentualnie tego kotleta spalić. Myślałeś kiedyś o kaloryczności tych potraw, które przygotowujemy?
No tak, jestem zmuszony do tego, żeby myśleć i nie ukrywam, ten kotlecik pociągnie troszeczkę kalorii.
Ale na szczęście w Pałacu Wiechlice też jest basen, jest też siłownia, więc jest gdzie to spalić.
Dokładnie.
Tradycyjna kuchnia polska, więc tradycyjne narzędzia. Czy ktoś jeszcze używa tegoż, tegoż ustrojstwa? Moździerz oczywiście, coraz częściej używany w polskiej kuchni. Tutaj wylądował kminek i gorczyca. Wszystkim tym będziemy przyprawiać naszą potrawę. Przypomnę, schab po polsku. Ach, jak to pięknie wygląda. Gdyby kamera mogła to pokazać, spróbuję.
Gorczyca, jeżeli jest dobrze pognieciona, w moździerzu robi się żółta. Tak to właśnie wygląda. Pysznie, prawda? Co sprawi, że ta potrawa też będzie kolorową, bo my zawsze w każdym odcinku dbamy, żeby potrawa również wyglądała. E, mistrzu mój różowy. <laughs>
W patelni jest już sparzona wcześniej kapusta z pieprzem i solą. Dodam do niej musztardy, również z gorczycą.
Gorczyca e, gra główne skrzypce, jak się okazuje, w tej, e,
To daje takiej ostrości. Mięso lubi e, ostrość.
w tej potrawie, a my lubimy na ostro, lubimy po polsku. Dziś tłusto i ostro. Gorczyca zarówno w musztardzie, jak i, e, e, jak i gorczyca zmielona w moździerzu razem z kminkiem, tylko nie wiem, gdzie to ma wylądować teraz.
To wyląduje w kapuście.
W kapuście, dobrze.
To wyląduje w kapuście i to może...
E, chętnie bym ci to podał, ale boję się wstać. Jesteśmy na wozie i chciałbym tutaj zostać. Chcielibyśmy być na wozie, a nie pod wozem.
Ok.
E, moździerz ciężki niczym Marek. A, taki żarcik.
O, twardy niczym.
<laughs> Marku, uważaj.
O!
Marku, uważaj. Program nadawany jest o takiej porze, że nie możemy przesadzić z pewnymi przyprawami.
Zobacz, jak to ładnie wygląda. Proszę cię.
Przepięknie pachnie i wygląda.
Prawda?
Młoda kapusta, do niej dodajemy teraz zmielony w moździerzu kminek wraz z gorczycą. Tam jeszcze Marek dodał trochę musztardy, również z gorczycą. Wszystko to musi się wymieszać. No i niebawem będziemy tym przyprawiać nasz kotlet schabowy z kością, bo dzisiaj taki z kością mamy zamiar przygotować. Przypomnę, że on wcześniej moczył się w mleku. Ile tam się moczył w tym mleku?
Około pięciu sześciu godzin.
pięć sześć godzin w mleku spędził, czyli dobrze nasiąkł tymże mlekiem, a to wszystko po to, żeby był bardziej pulchny, no i po prostu miał odpowiedni smak, bo przecież o smak tutaj dbamy. No to niebawem przystąpimy do smażenia. Czas najwyższy, aby nasz schabowy z kością wylądował na patelni. Na niej rozpuszczony smalec, bo dzisiaj bardzo tłusto, bo po polsku. A zatem, Marku, niech nasz kotlet schabowy wyląduje na tej patelni.
No i ląduje.
Jeszcze obmoczony dobrze w mące, bo dzisiaj mąka bez bułki tartej. Chociaż najczęściej, jeżeli chodzi o kotlety schabowe, spotykamy go w panierce właśnie z bułki tartej. Dzisiaj sama mąka, jak Marek stwierdził, fit, ale ta potrawa z potrawami fit kompletnie nie ma nic wspólnego.
Fit, schabowy fit.
<laughs> Pięknie skwierczy, automatycznie pięknie, pięknie pachnie. Przypomnijmy, że przyprawiliśmy te kotlety tylko solą i pieprzem. Zresztą sól i pieprz to przyprawy, które najczęściej używamy w kuchni. I chyba żadnych innych tutaj przy okazji prac z Markiem nad potrawami wszelakimi nie spotkałem. Preferujesz głównie te dwie przyprawy?
Tak, preferuję te przyprawy z tego powodu, o których mówiłeś wcześniej, że naprawdę zależy mi na tym, żeby mięso smakowało mięsem.
Żeby Polska była Polską.
Z... Tak, żeby warzywa to były warzywa, a nie jakaś tam ciapeczka z solą.
Dobrze, żeby mięso było takie akuratne do spożywania, ile kotlet na takiej rozgrzanej patelni poleżeć musi?
Około trzech minut z jednej strony i trzech z drugiej, trzy i pół, w zależności od grubości mięsa, naturalnie. Będziemy obserwować, co się dzieje.
No to my go...
Jeżeli będzie złoto rumiany, to znaczy, że już jest gotowy.
Złoto-rumiany, informacja dla mężczyzn, taki bardziej szary. <laughs> Jeszcze trzy minutki smażenia i będziemy naszego kotleta mieszać z młodą kapustą. Kuchnia polska w Pałacu Wiechlice od kuchni. Przepis Magdaleny na właśnie schabowy po polsku. Dzisiaj ten przepis realizujemy. Dzisiaj schabowego z kością jeść będziemy, bo przypomnę, że mamy takie dwa kawałki schabowego z kością. Ten schab przez pięć, prawie sześć godzin był moczony w mleku po to, żeby był bardziej pulchny. Został obsmażony trzy minuty z każdej ze stron. No, oczywiście panierka musi być, to nieodzowny element schabowego w kuchni polskiej, ale tutaj bez bułki tartej, po prostu tylko i wyłącznie mąka. Na osobnej patelni była przygotowana młoda kapustka, bo tutaj w Polsce schabowy kojarzy nam się albo z kapustą kiszoną, albo z młodą, zasmażaną kapustą i właśnie dzisiaj taką przygotowaliśmy. Do niej oczywiście przyprawy, sól, pieprz tradycyjnie, a także gorczyca i kminek utarta w moździerzu, a także musztarda z gorczycą, wszystko to wymieszane, podsmażone i ta młoda kapusta wymieszana z, przypra- z przyprawami posłuży nam niczym taka ściółka dla tych kotletów, które właśnie dochodzą i niebawem te kotlety na tej ściółce będą lądować. Marek sprawdza.
Jeszcze chwilkę.
Tradycyjny aromat jest doskonały. W związku z tym już bardzo robię się głodny i będziemy przystępować, moi drodzy, do tego momentu programu, który kocham najbardziej, do momentu, kiedy będziemy mogli smakować. Prawdziwie polska potrawa, schab z kością smażony na smalcu. A zatem dzisiaj, moi drodzy, tłusto, ale jeżeli nie przesadzamy z ilością i z częstotliwością zjadania takich potraw, to chyba nic złego nam nie grozi. Lądowisko, czyli nasz talerz, jest gotowy na przyjęcie statku, e, <laughs> którego załogę stanowi młoda kapusta wymieszana z przyprawami typu kminek, gorczyca, e, tam jeszcze odrobina musztardy. E, to właściwie e, taka pierzyna, pierzynka dla kotletów schabowych z kością. Przypomnę, one były moczone w mleku. Jestem ciekaw właśnie, czy to mleko będzie wyczuwalne. E, za chwilę będziemy mogli e, to e, sprawdzić. Marek Cieśliński, szef kuchni Pałacu Wiechlice, robi tą ściółkę, właśnie ląduje, jak sami widzicie, e, tudzież słyszycie, bo przypomnę, że można nas i słuchać, i oglądać. E, Przygotował już e, kotlet i żeby to jeszcze ładnie wyglądało, żeby podkreślić naszą polskość, jeszcze trochę barwy biało-pomarańczowej dodamy, czyli po prostu tradycyjne jajko sadzone pojawi się na tym kotlecie. Moja córka jakieś kilkanaście lat temu, kiedy mogłem mówić, że mam dziecko, <laughs> mówiła na to jajko rozkładane. Przyjęło się to w mojej rodzinie i chyba tylko w mojej. Jajko sadzone jako Wisienka na torcie naszej polskiej potrawy, bo dzisiaj kuchnia polska, przepis Magdaleny na schab po polsku. Schab moczony w mleku, następnie usmażony, tylko i wyłącznie w mące, bez bułki tartej, bez panierki. Wszystko to wylądowało na młodej, zasmażanej kapuście wymieszanej z kminkiem i gorczycą. Czy to może smakować? No mam nadzieję, że teraz się właśnie przekonamy. Marku, trzymam wóz, żebyśmy w dalszym ciągu jednak byli na wozie, a nie pod wozem.
Tomku,
<laughs> Trochę sobie utrudniamy, utrudniamy, jak sami widzicie, ale czasami gotowanie nie jest proste. Ładnie to wygląda, żal ruszać, no ale musimy sprawdzić, czy to, co robiliśmy, się opłacało, czy nie. Szable w dłoń, jak mawiają polscy rycerze, tak jest.
zaczniemy od kapusty?
Hmm? Czuć musztardę, nie żałowałeś.
Nie.
Nie żałowałeś również przypraw w postaci kminku i gorczycy.
Tak jest.
Jest tego sporo, ale nie jest, nie jest tego za dużo. Te przyprawy nie, nie są przesadzone w ilości.
Ja czuję jeszcze kapustę. A jak ty?
No właśnie, chodzi o to, żeby kapusta była kapustą, żeby Polska była Polską. Czas najwyższy przy, mm, spróbować naszego schabu.
To ja już dla ciebie kroję. Tu mamy. Mm.
No i teraz będzie to moment, kiedy będziemy mogli... E, tak, idziemy.
Zobacz tylko, co tu się dzieje. On jest po prostu mokry.
Mokry. A to bardzo istotne, żeby był mokry.
Bardzo ważne, bardzo ważne.
Schab, jeżeli suchy, to grzech.
Wszystko, co suche, tak naprawdę jest suche.
<laughs> No, ty też suchy nie jesteś.
<laughs> No.
<laughs> No dobrze, moi drodzy, próbujemy schabu. Jest dobry. I faktycznie ta bułka tarta nie jest potrzebna.
Wcale tutaj nie musi, wcale tutaj nie musi dominować. Prawda? A spróbuj teraz, proszę ciebie, z jajkiem.
Same białko. Białko zdrowe, moi drodzy. Białko bardzo, bardzo ważny składnik diety. Mówią o tym wszyscy dietetycy. Hmm. Doskonałe połączenie. Niektórzy mogliby spytać, a gdzie ziemniaki? Moi drodzy, kompletnie nie są.
No właśnie. No a gdzie ziemniaki?
Ziemniaki są na polu. Niech tam zostaną. Przy okazji te potrawy w ogóle nam nie są potrzebne. Co innego jakiś napój złoty z pianką. To i owszem, <laughs> zamiast ziemniaków to proponujemy. Bądź to, co zwykle jadacie do takich potraw. Proponujemy wam schab po polsku. Ze względu na kaloryczność, no może nie codziennie, tak co drugi dzień byłoby idealnie. Przepis znajdziecie na naszej stronie w w w kropka r z g kropka p l. A jeżeli chcecie się, tak jak Magda, pochwalić własnym przepisem, piszcie do nas. Do Marka, tak.
Pani Magdo, gratuluję.
Doskonałe to było. Pani Magdo, pani Zosiu, pani Krysiu, pani Józefie, wszyscy możecie wziąć udział w tym programie. Piszcie do Marka, piszcie do mnie na adres kuchnia małpa r z g kropka p l. My będziemy realizować wasze przepisy, a potem w zamian my te przepisy zrealizujemy, a wy będziecie mogli odwiedzić Pałac Wiechlice nie tylko od kuchni. Zabieramy się w dalszym ciągu do schabowego.
A zobacz też żółteczko, patrz co się teraz wydarzy.
To się dzieje naprawdę.
Żółtko rozlało się na schab. To jest sygnał do tego, <laughs> że możemy go zjeść wspólnie z całości z jednego talerza.
To się dzieje naprawdę.
Bo tak w Polsce się dzieje, <laughs> że dobrzy ludzie, przyjaciele e, jedzą ze wspólnego talerza.
Z jednej michy!
To jest, tak jest, to jest oznaka przyjaźni, moi drodzy. A jak jeszcze <clears throat> wspomnimy kolor naszych koszulek, biały i różowy, to sygnał, żeby zakończyć program. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.